Większość ludzi zaczyna budowanie od bazy. No i okej, jeśli mieliście dostęp do jakiejś perełki czy okazji, którą warto było przytulić, to zrozumiałe. Ale jeśli jesteście na etapie planowania, to zanim ją wybierzecie, ja zalecam przerobić przed podjęciem decyzji o zakupie tematy, które omawiałem w poprzednich częściach. Nazwijmy to częściach przygotowanie do budowy całorocznego kampera. Bo może się wtedy okazać, że nie do końca ta baza, którą braliście pod uwagę, będzie finalnie spełniała docelowe oczekiwania. Idealna baza na całorocznego kampera w teorii nie istnieje, bo zawsze będą kompromisy. Ale zaczynamy. Jaki pojazd kupić? W poprzednich częściach mieliście określić swój budżet, określić swoje preferencje do podróży, jak również oszacować, co byście chcieli ze sobą zabierać ze względu na wasze hobby czy sposób zarabiania. Jeśli nie potrzebujecie wielu rzeczy, a liczy się samo przebywanie z dala od cywilizacji, ja bym polecał coś z pojazdów cztery na cztery, takich małych pojazdów typu na przykład Hilux i dokupić albo zbudować samemu część mieszkalną na tej części bagażowej. Oczywiście ja bym wywalił wszystko do ramy i od tego miejsca poleciał z budową. Jest sporo firm, które mogą wykonać kapsułę, a my już sami moglibyśmy sobie ją zbudować, zabudować zgodnie z naszym projektem. Widziałem wiele takich kamperów i niektóre były zaskakująco dobrze i zmyślnie zaprojektowane. Znam też ludzi, którzy mieszkają i podróżują takimi pojazdami od lat. Jasna sprawa, że nie da się zabrać oczywiście wielu rzeczy czy sporych zapasów, ale jest to według mnie dobra alternatywa dla ludzi, którzy mogą zarabiać w podróży, na przykład zdalnie czy przy pomocy laptopa i cenią sobie wypady w dzikie miejsca, spokojne albo jakieś pustkowia.
O tych bazach zrobię prawdopodobnie osobny odcinek, bo pomimo, że nie budowałem na takiej bazie kampera, to już wielu ludziom w wielu tematach przy budowie takich właśnie kamperów doradzałem, ale też i kilka modernizowałem, a bardziej, można powiedzieć, udoskonalałem fabryczne pojazdy, by stały się bardziej niezależne. Jednak yy, myślę, że zdecydowana większość ludzi będzie oczywiście celowała w samochody dostawcze typu van, czy po angielsku panel van, jak to się nazywają. Są to praktycznie gotowe pojazdy do zabudowy, chociaż w większości z nich będzie wymagane usunięcie przegrody dzielącej przestrzeń kabiny od części ładunkowej. Kolejne kroki to oczywiście zabudowa, no ale na plus mamy już ściany, sufit i tak dalej. Hmm. Można, mając dostęp do firm lub większy budżet, pokusić się o tak zwany widelec. Na nim sobie postawić kontener albo zbudować całą chałupę wraz ze ścianami. No i będzie to oczywiście większe wyzwanie, ale można użyć pewnych gotowych komponentów, no albo, albo kupić na przykład gotowca, bo poza bazami, nazwijmy to blaszanymi, gdzie mamy już gotowe ściany i dach i tak dalej, mamy jeszcze na rynku pojazdy o bardzo prostych ścianach, takich bardziej prostych, <laughs> które można, mogą się w sumie okazać też dobrym wyborem. Mam tu na myśli wszelkie auta dostawcze, tak potocznie zwane na przykład meblówkami, czy takie niemieckie pocztówkami, yy, żółte pocztówki tak zwane, kogle yy, to się nazywa, kogel. Yy, można też zakupić auta dostawcze Luton. Jest to gotowa, prosta paka yy, z tyłu, no, na towar oczywiście, no i plus szoferka. Ułatwieniem będą proste ściany w tych, w tych bazach, jak już wspomnianych, czy tam wspomnianych tych meblówkach i, i, i tych innych. Wadą może natomiast okazać się zbyt niska ładowność albo sama konstrukcja takiej przestrzeni bagażowej, która nie zawsze będzie najlżejsza. No a przy tym nadal czasami może być zbyt delikatna. Niektóre właśnie z tych Lutonów potrafią mieć tylko osiemset kilogramów na przykład ładowności, no i to warto wziąć pod uwagę. No tu trzeba przemyśleć konkretny model pod kątem naszych możliwości zaadoptowania go mm, jako naszej bazy na całoroczny domek. Jeśli natomiast chodzi o gotowe dostawczaki, to musimy brać pod uwagę no, stałe wymiary, które oczywiście na tym etapie, biorąc pod uwagę, pozwolą dobrać nam odpowiednich rozmiarów bazę. Ja się skupię tutaj na bazach do trzy i pół tony w tej chwili, bo takimi, no takim najwygodniej jest poruszać się po Europie z racji przepisów, kosztów, a także no, wszelkich ograniczeń. No i oczywiście większość ludzi raczej posiada kategorię B, czyli pozwalającą na kierowanie pojazdami do trzy i pół tony. Na rynku jest wiele firm, modeli, które mogą być dla nas odpowiednie. Najpopularniejsze z racji wymiarów są do niedawna tak zwane trojaczki, a aktualnie czworaczki, czyli dostawczaki, jak właśnie między innymi Fiat Ducato, Citroen Jumper, który na wyspach ma swoją nazwę Relay, czy Peugeot Boxer. No i od zeszłego roku dołączył czwarty zawodnik Opel Movano, czyli kolejna ta sama buda blaszana, ale tym razem ze znaczkiem Hopla, znaczy Opla. <laughs> Dlaczego najpopularniejsze? Bo są relatywnie tanie i, co dla większości projektów ważne, szerokie. A przynajmniej dla większości o wystarczającej szerokości, aby zamontować łóżko w poprzek. Jest to dość ważna kwestia, bo pozwala na zakup krótszej bazy i nadal zmieścić pozostałą część domku, czyli łazienkę, kuchnię, część salonową i sporo szafek czy schowków. Wielu ludzi jeżdżących tylko na wakacje swoimi kamperami nie bierze w ogóle pod uwagę ważnych, wielu ważnych szczegółów, a w tym bardzo ważnego w tym miejscu aspektu, jakim jest rozmiar łóżka. Wiem, wielu powie, ale to przecież tylko łóżko. No okej, ale w tym łóżku, żyjąc w kamperze, będziemy spędzać minimum jedną trzecią życia. A dodatkowo będąc cały czas na wakacjach, to możliwe, że i więcej, może nawet połowę życia. No więc możecie te rady wykorzystać albo nie, to wy będziecie tam mieszkać. Ja zawsze brałem pod uwagę tą bardzo ważną rzecz, zanim wybrałem bazę. Już wyjaśniam. Wielu może się może nie wierzyć w tej chwili, a, ale na, nawet to, jaki mamy wzrost, jak lubimy spać, ma znaczenie na ten wybór. Pisałem o tym wiele razy na blogu, bo jeśli kamper, którego właśnie będziecie budowali, będzie miał stać się waszym domem na dłuższy czas, to raczej niewygodne łóżko szybko sprawi, że go znienawidzicie. Jeśli o mnie chodzi i moje preferencje do wygodnego łóżka, to łóżko musi mieć minimalną długość sto dziesięć procent naszego wzrostu. To jest minimum. To jest takie moje minimum wynikające z praktyki. No, chyba że ktoś śpi zawsze jakoś pozwijany. Wiedzcie jedno. W domu na łóżku stopy mogą wam wystawać, ale w kamperze przez to, że mamy ściany stałe, można się nabawić nawet kontuzji na zbyt krótkim łóżku. Drugim ważnym dla mnie czynnikiem dla całorocznego mobilnego domu jest wysokość tego domu. Ja sobie nie wyobrażam chodzić przez cały rok w takim domku skulonym. Wysokość musimy dopasować do naszego wzrostu. Tu nie ma drogi na skróty. Oczywiście wcześniej biorąc pod uwagę grubość izolacji na podłodze i suficie plus te wykończenia wszystkie. To samo tyczy się łóżka.
Nie wystarczy tylko sobie zmierzyć, o, ja się zmieszczę. No tam też musicie odjąć trochę miejsca, trochę na izolację, czyli powiedzmy po minimum trzy centymetry na stronę. Lepiej więcej, ale załóżmy, no bo to całoroczny dom, no nie? Ale załóżmy te minimum trzy centymetry razy dwa, sześć centymetrów, więc no gdy takie czworaczki wybierzemy, a tam mamy na wysokości około sześćdziesiąt kilka, siedemdziesiąt centymetrów, czyli taka wysokość dla łóżka powiedzmy, yy, tam jest dwieście dwa centymetry od blachy do blachy, yy, to szybko licząc po zaizolowaniu tym minimum zostaje nam dwieście dwa, sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów długości łóżka w poprzek. No odejmijmy jeszcze po pięć milimetrów na stronę, yy, powiedzmy na jakieś sklejki, czyli sto dziewięćdziesiąt sklejk, no tak, jakieś wykończenie tam damy, czy coś na obie strony. Finalnie mamy no sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów długości łóżka w poprzek, sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. W tej części, tej tylnej, troszkę mniej, bo tam czworaczki akurat się zwężają i nie pamiętam, chyba w półtora centymetra, jak dobrze, no chyba półtora centymetra. W każdym, to trzeba też dobrze, dobrze by było to wziąć pod uwagę. W każdym razie teraz te sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, a przy samym końcu troszeczkę mniej, to jest właśnie te sto dziesięć procent. Tak więc łóżko w takim czworaczku, zrobione w zaizolowanym czworaczku w poprzek, będzie komfortowe dla ludzi o wzroście, według tych wyliczeń, do około sto siedemdziesiąt siedem centymetrów. No powiedzmy metr osiemdziesiąt, do metr osiemdziesiąt niech będzie. Jeśli ktoś lubi spać wygięty, stopy nie mają, no, a stopy nie mają jak wystawać poza łóżko, to jest to bardzo ważna zmienna przy wyborze bazy do domku, w którym będziemy mieszkali cały rok. Ludzie o wzroście tym pomiędzy sto siedemdziesiąt siedem, sto osiemdziesiąt a sto dziewięćdziesiąt pięć, czyli ta długość łóżka, którą mamy, będą niestety yy, mieli wraz z każdym centymetr, centymetrem wzrostu coraz mniejszy komfort. Dobrze wtedy pomyśleć o poszerzeniu lub o projekcie z łóżkiem wzdłuż może. No ale to automatycznie eliminuje z puli naszych baz krótkie wtedy dostawczaki, jeżeli montujemy łóżko wzdłuż. No coś za coś zawsze. Jeśli natomiast chodzi o wzrost, no to stopy, jak stoimy na podłodze, nie są wyciągnięte, więc tu można szukać bazy niemal do ostatniego centymetra, jeżeli chodzi o naszą wysokość. I tak na przykład takie Ducato w wersji H dwa ma sto dziewięćdziesiąt cztery centymetry od podłogi do wysokości do belek, H trzy dwieście siedemnaście centymetrów. Kiedyś nawet projekt sobie robiłem na dokładnie ten dwieście siedemnaście do H trzy, ale to innym razem o tym. No i teraz oczywiście minus izolacja, czyli tam podłoga ze sklejką cztery na centymetry na podłodze, trzy centymetry powiedzmy na sufit. No to znów daje no w H dwa sto dziewięćdziesiąt cztery, siedem, sto osiemdziesiąt siedem centymetrów.
Czyli mamy wysokości sto osiemdziesiąt siedem centymetrów w zaizolowanym lub dwieście dziesięć centymetrów w H trójce. Je, czyli jeśli ktoś ma te metr osiemdziesiąt wzrostu, no to taka baza H dwa nadal może być dobrym wyborem, bo nadal jeszcze komfortowo łóżko na styk jest, tak powiedzmy, czyli to jest, mieścimy się w tym, tym moim wyliczeniu, a i nad głową coś w przestrzeni zostaje, no i nie trzeba golić głowy na łyso, jak ja robiłem w moim pierwszym kamperze. <laughs> Wymiary podaję oczywiście dla modeli od roku dwa tysiące siódmego, ponieważ starsze są już rzadkością. Dekadę temu, ja dekadę temu y, kupiłem model dwa tysiące piąty rok, czyli sprzed tego, y, tych modeli, które podaję, i on niestety był ciut mniejszy, tam było jakieś po dwa centymetry, dwa centymetry węższy bodajże, jakieś takie, tam łóżko miałem metr dziewięćdziesiąt trzy y, dokładnie w tamtym, w tamtym kamperze w poprzek. No ale nie będę tutaj listował wszystkich wymiarów dla wszystkich modeli, bo to łatwo znaleźć w necie, na odcinek trwałby no, co najmniej godzinę. Ja bardziej chcę się skupić tutaj na detalach, których jeśli teraz nie weźmiecie pod uwagę, nie weźmiecie pod uwagę, to będziecie później bardzo szybko szukać kogoś na zakup waszego nieudanego kampera. No więc co jeszcze warto wziąć pod uwagę? No mianowicie to, że poza wspomnianymi vanami praktycznie wszystkie, czyli tymi czworaczkami aktualnymi, bo Opel Movano do y, dwadzieścia dwadzieścia dwa to nie był ten sam model co aktualnie. Y, no to wszystkie są niestety tylko węższe. No i niestety tylko wspomniane czworaczki, mm, w tym właśnie ten, ten y, Opel Movano dwadzieścia do dwadzieścia dwa, y, no niestety były wąskie. No i y, te są te czworaczki najszersze. Wszystkie pozostałe vany na rynku, czy to będą no po kolei wszystkie wymieniane, jakieś Sprintery, jakieś Iveco, Iveco jest jeszcze węższe, no ale z reguły przyjmijmy około dziesięć do trzynastu centymetrów węższe od y, tych dziesięć do piętnastu centymetrów. Są węższe od czworaczków, czyli łóżko w poprzek sami sobie policzcie. No niestety ledwo dla ludzi o wzroście sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu centymetrów. I tu no nie ma, że co ten toscaner pier... Bip, no bo ja już przerabiałem i poszerzałem ludziom wąskie, yy, właśnie takie wąskie takie bazy, yy, na przykład Mercedes Sprinter, bo ktoś yy, nawet niski yy, zaczyna odczuwać problemy zdrowotne właśnie ze względu na to, że łóżko było w poprzek yy, fatalnie zaprojektowane. Na węższe bazy niestety albo pozostaje nam, to musimy wziąć pod uwagę, albo poszerzenia, a, czyli coś, co ja zastosowałem na przykład w moim Sprinterze, no albo wyro i spanie wzdłuż. Wtedy oczywiście dłuższa baza. Większe problemy wtedy z parkowaniem w mieście, czy pod supermarketami, supermarketami, yy, sklepami i tak dalej. No coś za coś, dwa miejsca trzeba będzie zajmować. Jak zawsze. <laughs> No tu ludzie niscy mają bardziej z górki większy wybór. Wysocy muszą celować w bazy wyższe, dłuższe, no albo dobrze wszystko planować. Oczywiście musicie jeszcze w tych wymiarach, które będzie miała wasza przyszła baza, wziąć pod uwagę, że to, co wymieniałem w tych poprzednich odcinkach, pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej części i tak dalej, też będziecie no, chcieli zmieścić w tym kamperze. No i to wszystko trzeba wziąć pod uwagę. To są takie aspekty domowe. Teraz trochę jeszcze o aspektach technicznych baz, które aktualnie są na rynku. Dziś może pominę elektryki, czyli możliwe już do kupienia na przykład sprintery, które no, mają mizerny zasięg, tam sto kilometrów bodajże jakieś, <laughs> niestety, ale, ale jest nadzieja. Niedawno czytałem najnowszy sprinter, tak, że naj, najnowszy sprinter, który ma pojawić się na przełomie, taki model dwa tysiące dwadzieścia cztery, na przełomie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, może końcem nawet tego roku, ma mieć zasięg niemal pięćset kilometrów. Elektryk. <laughs> Jak zawsze mówię, pożyjemy, zobaczymy. Tak jak z tymi podróżami na Księżyc, na wakacje, o których już w latach osiemdziesiątych zeszłego wieku gwarantowali niemalże do końca zeszłego wieku będziemy latali na wakacje na Księżyc. O, co dekada odgrzewają tego kotleta, a ja kolejną dekadę powtarzam, pożyjemy, zobaczymy. Tak z tymi <laughs> sprinterami. I do dupy polecimy. <laughs> Tak więc zostają nam nasze kampery i zwiedzanie naszej pięknej ziemi. A dla kampera jakąś bazę kupić musimy. <laughs> Elektryki zostawię na inny odcinek, bo zaczyna się, no jeżeli byłaby to prawda, przynajmniej w teorii, robić ciekawie. Ale jeszcze nie będę się na to rzucał. Na dziś mamy pojazdy spalinowe z reguły z silnikami diesla. Silniki to przekrój w zależności od bazy i modelu, każdy ma swoje wady i zalety. Są jednostki udane, są jednostki wybitnie awaryjne. Tutaj kiedyś na przykład uważano za jedne z najgorszych silniki dwa dwa H D I produkowane przez koncern Puma. One były montowane w dostawczakach P S A, czyli tych jumperach, boxerach, czyli P S A, czyli Peugeot, Peugeot i, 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 i Citroën. No a silniki koncern Puma. Najgorsze były te z lat dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dziesiątego, one wtedy miały moce takie sto sto dziesięć koni. Później coś tam poprawiali, wzmocnili. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, co tam winę ponosiły akurat nieudane pompy Lucas, one tam coś zanieczyszczały, jakoś układ paliwowy drobinkami, yy, zatykały wtryski, no i tam zaczynały się cuda dziać później oczywiście. Yy, jak gwarancja mogła to jeszcze objąć, no to fajnie, wymieniali wszystko łącznie z bakiem. Yy, jak nie, no to niestety klient yy, ponosił wszystkie koszty. Yy, to wszystko łatwo można znaleźć w necie, tych, yy, tych nie kupujemy. <laughs> <laughs> Tak to już jest, że kiedyś firmy produkując samochody projektowały je długo, testowały je kilka lat, a później były produkowane, no nie? Obecnie najpierw są projektowane przez księgowych, później produkowane, no a testują je klienci. <laughs> No i tak to wygląda. Dość taką nieudaną jednostką jeszcze są silniki dwa dwa C D I w Mercedesach Sprinter, te od dwa tysiące siódmego roku w górę. Chodzi konkretnie o model montowany w tych modelach właśnie, o mocy sto pięćdziesiąt koni. Choć da się wyłowić, jeśli kogoś interesuje, taka ciekawostka, ten nowszy model mm, dwa tysiące siedem, ale jeszcze ze starym silnikiem montowanym, tym silnikiem, który był w Sprinterach dwa tysiące dwa do dwa tysiące sześć. Ten z jedną turbiną, tam sto trzydziestokonny. Mm, można sobie fajnie je podchipować i, i będą mo-, mogą mieć spokojnie więcej niż te sto pięćdziesiąt koni niż w tych nowszych silnikach i są y, oczywiście y, to bardzo jednostki udane. No chociaż w Polsce może się zdarzyć, że ktoś kupił gdzieś tam taniego Sprintera z radością i wiarą, że ma niski przebieg. No i tak, i faktycznie taki niemal dwudziestoletni pojazd ma nastukany <laughs> ponad milion, a ktoś będzie mówił, no, że są awaryjne. No, to już nie te same Mercedesy co dawniej, że silnik robił dwa miliony i albo więcej i <laughs> mam na myśli te z lat osiemdziesiątych. W każdym razie, jeśli kupujemy bazę, to moja rada, nie kupować na hura, przemyśleć temat, sprawdzić wszystko, pomierzyć, słuchajcie, z przebiegiem na ile się da włącznie sprawdzić, bo jeśli mm, na przykład ktoś kupuje piętnastoletniego Ducato z silnikiem trzy zero i ma on sto osiemdziesiąt tysięcy przebiegu na liczniku, no to ja bym zalecał puknąć się tak ze trzy razy w czoło. <laughs> By zaskoczyły jakieś tam trybiki i pozwoliły na skupienie się na tych faktach i detalach, no nie? No bo tak, jeśli nie jest to jakiś wyjątkowy egzemplarz, który, no nie mówię, że nie, no może był wykorzystywany przez jakieś służby w jakiejś Szwajcarii albo innym kraju, może Cyprze, gdzie kilometrów no nie da się nastukać, a pojazd był zapasowym we flocie, no to raczej bym odłożył y, poza takimi przypadkami, perełkami, takie y, bajki, no pomiędzy bajki, tak, y, że to jest taki przebieg. Tych aut no nie kupuje się do jeżdżenia do kościoła, czy powiedzmy, żeby one sobie stały. One z reguły potrafią tłuc po sto tysięcy i więcej kilometrów. Mam znajomych tłuką po ponad sto tysięcy rocznie w transporcie. Dodatkowo, jeśli odpalicie taki silnik rano z tym niby przebiegiem tam dwieście tysięcy i od razu słychać, tak coś tam rzęzi. Moja rada. <laughs> Run, Forrest, run.
No chyba że jest to naprawdę okazja, gdzie cena jest znacznie niższa za to auto, bo po prostu ktoś sprzedaje jako powiedzmy z czymś, z jakimiś problemami i, i zaniża cenę i o tym mówi. A budżet, który przeznaczacie na zakup, obejmuje na przykład remont silnika, czy tam wtrysków, turbin, yy, skrzyni, co tam trzeba. Można i tak. I nie zawsze to może być głupie podejście, jeśli budujecie dla siebie na lata. Czyli na pewno chłodna kalkulacja i nic na hop hura. Taka moja rada. Na koniec tego odcinka muszę oczywiście jeszcze wspomnieć o jednej mechanicznej, ale wartej do wzięcia pod uwagę rzeczy. No mianowicie napędy, bo całe plany skupowania szerokiej bazy, jak Ducato czy, czy, czy tam powiedzmy te y, Citroeny, mm, w pizdu. No jeśli nie chcecie przedniego napędu, <laughs> chrupiących przegubów, ciągłego wymienienia jakichś tulejek wahaczy. No jeśli napęd ma być na tył, albo cztery na cztery, no to celujemy albo Sprintera, Iveco, są też na rynku Transity cztery na cztery. To oczywiście na starcie oznacza, że albo jesteście niscy, <laughs> albo kombinujecie już na starcie z poszerzeniami. O ile tylny napęd będzie wystarczający, no to łóżko możemy zrobić wzdłuż i, i bierzemy w tym dłuższym, montujemy długą bazę, bierzemy na przykład najdłuższego Sprintera czy Iveco. No tyle, no, tyle najlepiej z silnikiem trzy zero, <laughs> chociaż tu też trzeba brać pod uwagę aktualny haracz przy przebudowie kamperów, czyli tak zwaną akcyzę. No tu sposobem na obniżenie jest tej, tej akcyzy jest dostawczak z silnikiem dwa zero, których też jest sporo na rynku. No ale dwa zero tak z tylnym napędem albo cztery na cztery to nie jest coś, o czym ja bym marzył. Do tego cztery na cztery to raczej nie najdłuższa baza oczywiście, no bo można się zawiesić częściej zjeżdżając z asfaltu. Czyli takie cztery na cztery też nie powinien być zbyt długi. Więc gdy no jesteś na przykład wysoki, no i chcesz cztery na cztery, no to od razu kalkuluj te poszerzenia, bo trzeba raczej tą troszeczkę krótszą bazę celować. No jak zawsze, ja powtarzam, kompromisy i, no i tutaj niestety nie przeskoczymy niektórych rzeczy, wszystko trzeba dobrze przemyśleć. No najlepiej by było kupić na przykład, załóżmy elektrycznego kampera Sprinter cztery na cztery. Z tego co czytałem, niestety nie będą cztery na cztery, ale załóżmy, że kiedyś będą, z tym z zasięgiem prawie pięćset kilometrów. Byłoby to wykonalne, cztery silniki w cztery koła, brak tych wszystkich reduktorów i tych setek kilogramów żelaza. <laughs> No i z zasięgiem pięćset kilometrów.
Wykleić całego takiego sprintera tymi, albo pomalować tą farbą perowskitową, o której gadają od dekady, że będzie, plus markiza też perowskity. No i nie tylko żyjemy takim samowystarczalnym dom, w takim, takim samowystarczalnym domku jak <laughs> ja już zawsze za free, ale jeszcze moglibyśmy się co jakiś czas po podładowaniu takich akumulatorów słońcem przemieścić z jednej plaży na drugą. No jakby padało, no to chyba tylko odpalić agregat, co by koła nie zapuściły korzeni. <laughs> Pozdrawiam z mojej <laughs> plaży.